Rozumiem.
Rozumiem. Tylko tyle masz mi do powiedzenia?
Lepiej zważaj na słowa.
Dobra, zdaje się, że mam i to, i to.
Proszę, trzydzieści bochenków chleba.
Hej, co mam ci powiedzieć? To ta sama stara śpiewka.
A niech mnie. Przyniosłeś nam chleb? A, dzięki. Masz tu coś, co na pewno ci się przyda, kiedy już opuścisz to miejsce.
Nie wierzę w ani jedno słowo.
Przestań. I tak jest już źle.
Oto twoje trzydzieści kawałków pieczeni.
Niewiarygodne. Zaczynasz mi imponować.
W końcu i tak cię do tego zmuszą.
Zdobyłeś mięso. Tak po prostu? Proszę, to może ci się przydać na zewnątrz.
Tak, pewnie. Miło się z tobą gadało.
Okej. No to troszeczkę żeśmy sobie podskillowali. Jeszcze ktoś jest tutaj.
Lepiej zważaj na słowa.
Nie, zwykły niewolnik. A w tym domku?
Nie wierzę w ani jedno słowo.
Tutaj nie ma nic. No ten A B tak pyskował, pyskował. Raczej tutaj lepiej ich nie okradać. No, jest posążek Innosa.
Robi się coraz gorzej.
Innosie.
I tradycyjnie albo wytrzymałość, nie, moc życiową.
Wiem, człowieku, wiem.
Daj mi moc życiową.
No cóż, no to mamy problem.
Mam zbyt mało doświadczenia.
A ile mam?
Mam zbyt mało doświadczenia.
Uuu, zdaje się, że całe doświadczenie wydałem na tą
Problemów.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
siłę. No trudno, nie był to najlepszy wybór, ale cóż.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
No, muzyczka się zmienia.
Nareszcie ktoś z zewnątrz. Już prawie straciliśmy nadzieję. Witaj. Pozwól, że pokażę ci moją broń.
Okej.
Ale
Pokaż mi swoje towary.
O, u niego też można kupić pancerz paladyna sto dziewięćdziesiąt tysięcy. Ceremonialny sto dziesięć. Jakie on ceny daje? No, szału nie ma. pięć tysięcy na razie.
wątpię.
Oj, będzie ciężko tutaj.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Będzie ciężko uzbierać tyle, ile potrzebujemy.
Jasne. Mimo wszystko tak nie może być.
pięćdziesiąt siedem tysięcy. No już tą za sto dziesięć, powiem wam, już by człowiek kupił. Jakby miał za co.
Wszystko jest możliwe.
Ech.
Cóż, no to mamy problem.
Jeden sobie zostawię. Ochrona przed lodem, nie, nie, nie.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy. Tylko tego nam trzeba.
Pierścienie i tak to dużo nie warte. No jakie ceny za te?
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Fala płomieni niepotrzebna, wypędzenie zła, po co mi to? Kula ognia. Ognisty miecz sobie zostawię.
Gorzej już być.
Uleczenie innych? A jedno sobie zostawię.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Leczenie trucizny jedno zostawię, chorobę zostawiamy.
Ale nadal mi się
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Światło zostawiamy, przywołanie błyskawicy sprzedajemy. Podróż duszy mgłę. Oj.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
On chyba nie chce tego kupić. Nie kupi.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy. Mimo wszystko tak nie może być.
Potrzebujesz czegoś do swojej kuźni?
Broni! Paladyni wciąż walczą z orkami w mieście. Nie nadążam z naprawą. Gdybym dostał dwadzieścia kompletów broni, mógłbym znów wyposażyć naszych ludzi.
Znajdę dla ciebie broń.
Jest jej dużo w dzielnicach miasta zdobytych przez orków. Trzymają tam skonfiskowaną broń, której sami nie mogą użyć. Ale nie chcą, aby trafiła znowu w ręce ludzi.
Oto dwadzieścia kompletów broni.
Dziękuję. Gdyby nie odważni ludzie tacy jak ty, dawno już byśmy przegrali. Proszę, to powinno pokryć poniesione przez ciebie koszty.
cztery tysiące sztuk złota dostałem.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Nauczysz mnie kowalstwa?
Nie jestem aż tak uzdolniony, a już na pewno nie nadaję się na nauczyciela. Prawdziwych mistrzów i nauczycieli tej sztuki znajdziesz w Nordmarze.
Okej.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Dobra, no to jeszcze z kimś tu pogadamy, czy idziemy do króla?
Same się rozwiązują.
Powinien był wiedzieć.
W czym mogę ci pomóc, obcy?
No to mamy problem. Tylko tego nam trzeba.
Przez tę całą historię z orkami jakość moich towarów bynajmniej nie wzrosła. Może jednak uda ci się znaleźć coś, co ci się spodoba.
Mimo wszystko tak nie może być.
Potrzeba ci czegoś?
Żartujesz?
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Brakuje nam niemal wszystkiego.
Lepiej zważaj na słowa.
Od wielu dni niczego nam nie starcza.
Naprawdę?
Najbardziej potrzebne są narzędzia, młoty, piły, wszystko.
Jasne.
Nie mieli dość.
Mimo wszystko tak nie może być.
Miasto zostało zrównane z ziemią. Jeśli chcemy je odbudować, potrzebujemy wszystkiego.
Lepiej zważaj na słowa.
Zorganizuję wam narzędzia.
Dobrze, na
Naprawdę myślisz, że...
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
początek dziesięć młotów. Nie pogardzimy też pięcioma piłami.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Potrzebujemy też dwudziestu kilofów. Hej, nie patrz tak na mnie,
Wiem, człowieku, wiem.
Ale nadal mi się to nie podoba.
to nie ja rozpętałem wojnę.
Zobaczę, co się da zrobić.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Oto twoje piły.
Wspaniale, wiedziałem, że można na ciebie liczyć.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
No to mamy problem.
A gdzie resztę tych kilofów tego wszystkiego znajdę, nie wiem.
Pokaż mi swoje towary.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Co on tutaj ma? Miecz półtora ręczny.
Wiem, człowieku, wiem.
Może coś jeszcze tutaj mamy na sprzedaż?
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Gorzej być nie może z kasą u mnie. Kupisz skóry, kolego?
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
O, kupi.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Dobra, to skóry sprzedajemy, srebrny kielich.
Jakbyśmy nie mieli dość problemu.
Powinien był wiedzieć.
Kasa rośnie, musi wzrastać.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają. Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Okej.
Tego będzie jeszcze więcej.
Sprzedajmy wszystko, co się da.
To mamy problem. Jasne. Wielkiego się raczej mimo wszystko tak nie może być.
Ruda.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Róg bizona, młot zostawię, siarka, niech zostanie,
Problemy same się rozwiązują.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
fajka.
Robi się coraz gorzej.
Czarny Rhobar.
Tylko tego nam trzeba.
Gorzej już być nie może.
Naprawdę myślisz?
Dobra, sześćdziesiąt pięć i pół tysiąca sztuk złota.
Mimo wszystko tak nie może być. Pewnego dnia to wszystko się skończy.
To mało, ale trzeba się cieszyć z tego, co jest.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Lepiej zważaj na słowa.
Wątpię, czy masz.
Okej. Okay. Nieprzychylnie patrzą, jak się wchodzi do ich domostw.
Powinien był wiedzieć.
Gdzie jest król? Jest król.
Tylko tego nam trzeba.
Złe wieści. Już więcej ryzykować nie będę. Wszyscy w to zamieszani zostaną zabici.
Co?
Tylko poczekaj, chłopcze.
Co jest? What the fuck? Co do cholery?
Twoja kolej!
Ja pierniczę. O kurde. O ja cię kręcę. No nie, chyba sobie żarty stroicie.
Zaraz!
Dlaczego on mnie zaatakował? Uhuhu. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Zrobiłem błąd widocznie, że tutaj pomogłem paladynom. Trzeba ich pewnie tutaj pozabijać wszystkich. O, a w tym pomóc mi może yy, ten nasz Lester bodajże, stary znajomy z yy, w klanie Młota on jest, czy w klanie Wilka, już nie pamiętam. Już dobiegli, zobaczcie.
Ani kroku dalej.
No to co, chcecie walczyć, to walczcie. Czyli na nic mi ta cała reputacja, to wszystko. Zwykła ściema. Dobra, tutaj trzeba uważać, bo jednak paladyni są chyba silniejsi niż orkowie.
Dam ci popalić!
No tak. Dobra, część z nich zabita. O, mam wytrych. Tar- tarcza paladyna. Zresztą zbierajmy wszystko, co ja się tutaj będę pierniczył. Czemu mnie nie zaatakowali ci tam w świątyni? A, zresztą... O czym ja w ogóle mówię, no. Ale zajebałem sprawę, no pewnie. Ale tutaj musimy jeszcze jakiegoś maga odszukać. Pal licho z tymi paladynami, zaraz ich wytłukę wszystkich. Rhobara też zabiję.
Ani zaraz.
No, chodźcie, chodźcie. Na otwartą przestrzeń. Co za dziwna sprawa. Ale o co temu Rhobarowi chodziło? Pierwszy raz w grze gościa spotykamy, on od razu chce mnie zabić. Ach, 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 tak. Szkoda, że się z nich nie da tych, tych zbroi pozyskiwać. Ale w klasztorze sobie mogę tak czy siak kupić. I to za taką samą cenę. Miecz zakonu, zobaczmy chociaż na te bronie. Może jakieś fajne akurat. Miecz zakonu sześćdziesiąt pięć. Miecz paladyna pięćdziesiąt pięć. Gdzie są kolejni? Nie wiem. Orkowa zguba. Miecz paladyna. Oczywiście posprzedaję to wszystko. Kto mi urwie łeb? Ty? Aha, widzę tutaj niektórych trzeba będzie... Co, dobijać? Nie.
Łeb ci urwę! Ja ci pokażę!
Chodźcie, chodźcie, ja się tutaj nie będę z wami bawił. Jak wam coś nie pasuje, to gincie. No pewnie wykonam jakieś zadanie dla orków w momencie, w którym zabiję króla Rhobara.
Ale widocznie tak już najebałem w tej Myrtanie, że, że po prostu nie mogę, choćbym chciał tutaj współpracować. Zanieść Wandorfowi kilofy. Aha, to zadanie zostało anulowane.
Ani kroku dalej.
No powiem wam, oni są w miarę, w miarę tacy mocni. Wszyscy? No śmiesznie ten algorytm gry działa. No ale bierzmy te miecze zakonu w miarę dobre, zresztą to nawet widać. No wszystko opylimy. Ja się będę przejmował tutaj jakimś paladynem, głupim Rhobarem. No piły. O! Jakiś był chojrak, tak? Dobra, przeszukujmy ich wszystkich. Sporo wytrychów znalazłem, także tutaj... No, kolejna, kolejna porcja z idiociałych paladynów. No, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dobra. Pytanie tylko, ilu ich tam jeszcze zostało? No to tutaj ładny porządek zaprowadzę w tym Vengardzie. Nie dość, że wszystkich orków wytłukłem, to jeszcze, jeszcze wszystkich paladynów. Ale zupełnie nie wiem, o co temu Rhobarowi chodziło. To jest dla mnie niespodzianka spora, to co się stało. Ja tutaj zapunktowałem, tyle questów wykonałem dla nich w tym Vengardzie i, i nagle łup. Ale wydaje mi się, że to już definitywnie przekreśla możliwość gry, skończenia gry po stronie Innosa. Tak mi się wydaje przynajmniej. Okej. Zapiszę znowu. Jakiś mag leci, mag ognia. O! No to tutaj nie ma lipy z tymi magami ognia, tak jak z szamanami orkowymi.
Dobra, to zabieram się za te niedobitki. Dużo tego jeszcze zostało? Oj. I sam Rhobar nawet wyszedł, zobaczcie. Gdzie jest ten cholerny mag ognia? Chodź, królu Rob... O, jaki mocny jest. Skubanie, czekajcie, bo mnie zaraz zabije. O, skurczybyk. No to Rhobar tutaj jest na razie najmocniejszym przeciwnikiem, jakiego spotkałem. Pijmy szybko, szybko. No to Rhobar na końcu. O! I zadanie nieudane, ognisty puchar. Gdzie ten Rhobar cholerny? Ja go muszę zabić. Jest, został, zobaczcie. No to co, walka o tron króla Myrtany?
Więc jednak cię dorwałem.
O, ta fajna muzyczka się pojawiła. A zdychaj królu, ty żeś dosyć tu głupot narobił. Tak, tak, już cię mam. A zobaczcie, jaki skurczybyk jest mocny. Reputacja orków siedem, asasynów pięć, miecz królewski, królewska tarcza. Wow, berło warantu. sto tysięcy, o fuck. Korona trzy tysiące. Mam zadanie wypełnione, berło warantu. Ciekawe, dla kogo to zadanie miałem wykonać. Oczywiście zobaczmy zaraz ten miecz. Miecz zakonu, miecz królewski siedemdziesiąt pięć. No a więc słabiej niż te miecze, które ja mam. Pam, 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 parararam, pam, pam. Przeszukajmy teraz wszystkie kuferki w grze. No, tam w sali tronowej pewnie, pewnie sporo niezłych rzeczy będzie. Do Innosa się jeszcze mogę pomodlić? O, mogę.
No to teraz to wszystko tutaj przeszukamy od góry do dołu. No, nie łam tych wytrychów.
Złamany.
Jajo ścierwojada. Pasowałoby mi drugą runę znaleźć. O, jest tron. Zobaczcie, jak się tutaj bezimienny dumnie prezentuje na tronie. Kolejny kufer. No, coś tutaj spieprzyłem ostro w tym Vengardzie, ale... Ale cóż. W ogóle trzeba się było określić, po której stronie jestem od samego początku. Niby się określiłem, że po stronie orków. Później tam w Nordmarze stanąłem po stronie tych wszystkich klanów. Ale w ogóle nie mogłem z orkami współpracować, także to też dziwne było. Na pustyni jestem sojusznikiem asasynów, w Myrtanie sojusznikiem orków. Mam nadzieję, że nie nachrzaniłem do tego stopnia, że nie będę mógł gry skończyć. Znaczy na pewno to z, yy, zadanie, to zakończenie z Xardasem mi siądzie. Penetrujmy dalej. Można się tutaj naprawdę nieźle obłowić. Halabarda. Ciężka skrzynia. A, tutaj byli ci magowie ognia. O, jest drugi teleport do Vengardu.
Nieciekawe.
Tutaj jeszcze jeden. Boże, to nie był Lester, tylko Lee. Dobra, tutaj mi alchemia rośnie.
Tu jest napisane coś o alchemii.
Jak gdybym tu zajrzał wcześniej, niż poszedłem do Rhobara, no to, no to byśmy tutaj z Lesterem przyszli. Kolejny metalowy kufer. Byśmy tutaj z Lee przyszli, a nie z Lesterem. Cały czas mi się pieprzy.
Bum, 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 bum. Gdzie się teraz udać, tak, tak ogólnie rzecz biorąc? Nie mam pomysłu zupełnie. No chyba Varant mi zostaje ta pustynia. O, tutaj kufer jeszcze jeden. Ile mam złota tak w ogóle? sześćdziesiąt sześć tysięcy. Ale się obłowiłem troszeczkę. Komu by to wy-, wyprzedać? No pewnie na pustyni to zrobię. No i cóż. Zerknijmy jeszcze na mapę. Cape Dan, Gardea to było na samym początku, Montera, Trellis, Gelden, Silden, Gotha. Później byłem w Vengardzie, później Faring, Nordmar zaliczony. No czyli zostaje ta pustynia. Gdzie ja mam teleport? Jeszcze zapiszę, jakby się miał coś zawiesić. Do jakiego miasta ja mam teleport? Vengard, Okara, Reddock, Silden, Ven, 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 Nemora, Król, Klasztor, Doinosa, aha. Do Faring, do Bragi, do Cape Dan. Tylko do Bragi się mogę przenieść, jeśli chodzi o Vengard. No okej, i udało się. Angar czeka. Cóż to za angar? Dobra. No i tutaj musimy zapunktować solidnie jeszcze u asasynów. Te wszystkie świątynie pradawne odkryć i wtedy będziemy mogli
Porozmawiamy później.
pchnąć do przodu fabułę gry. Właśnie, jeszcze mi brakuje dwóch ognistych pucharów. Niedużo. dziesięć już mam. No to piszcie w komentarzach może jakieś porady, co, mógł, co powinienem dalej robić. A tymczasem się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć, do kolejnego odcinka.